dwudziestego pierwszego kwietnia ukazało się drugie poprawione i rozszerzone wydanie książki Krzysztofa Paula Morskie Żeglarskie Mistrzostwa Polski. Od dwudziestego piątego maja w sali konferencyjnej Pomorskiego Związku Żeglarskiego w Gdyni oglądać można prace marynistyczne Jerzego Springera, żeglarza i organizatora regat z Wielkopolskiego Wągrowca. trzynastego czerwca na wieczną wachtę odeszła Krystyna Chojnowska-Liskiewicz, pierwsza dama oceanów, pierwsza kobieta w dziejach, która samotnie opłynęła świat. Wcześniej dwudziestego ósmego marca podczas sejmiku sprawozdawczego P O Z Ż pięćdziesiąt jeden delegatów przyjęło przez aklamację Krystynę Chojnowską-Liskiewicz poczet członków honorowych związku. dziewiętnastego czerwca ponad setka jachtów wypłynęła z mariny Jachtpar w Gdyni na trasę piątej żeglarskiej Parady Świętojańskiej. dwudziestego szóstego czerwca w Alei Żeglarstwa Polskiego w Gdyni odsłonięto tablicę Henryka Jaskuły i Andrzeja Rościszewskiego. Otwarto również uroczyście Pomorski Sezon Żeglarski. dwudziestego szóstego czerwca załogi z siedmiu krajów rywalizowały w Gdyni na jachtach dwadzieścia dwadzieścia w drugich światowych polonijnych mistrzostwach żeglarskich. Zwyciężyła załoga żeglarzy z Austrii i Irlandii. osiemnastego lipca na podium morskich żeglarskich mistrzostw Polski O R C załóg jednoosobowych stanęli od lewej Jacek Roszyk, Michał Brudnicki i Tomasz Konnak. dwudziestego sierpnia w węgierskim Balatonfüred podpisana została umowa o współpracy między Hungarian Sailing Federation a Pomorskim Związkiem Żeglarskim. Od dwudziestego do dwudziestego drugiego sierpnia czterdzieści cztery załogi rywalizowały w memoriale Juliusza Sieradzkiego w klasie Omega. Najlepsza w grupie Sport była załoga Marcina Styborskiego, a w grupie Standard Jędrzeja Harłampowicza. dwudziestego czwartego sierpnia i finał Pantenius Morskich Żeglarskich Mistrzostw Polski O R C załóg wieloosobowych. Zwyciężyły załogi Przemysława Tarnackiego na jachcie Konsal Grupa A, Roberta Gwoździa na Happy Hour Grupa B i Piotra Adamowicza na Neoprofilu Grupa C. trzydziestego pierwszego lipca, dwudziestego piątego sierpnia pomorscy żeglarze ścigali się na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. W klasyfikacji generalnej uplasowali się na Piotr Myszka, szóstym miejscu w klasie R S X, Łukasz Przybytek i Paweł Kołodziński w dziewiątej pozycji w klasie forty-niner, Aleksandra Melzacka i Kinga Łoboda w piętnastym miejscu w klasie forty-niner F X i Magdalena Kwaśna w siedemnastej pozycji w klasie Laser Radial. drugiego września zmarł Andrzej Lutomski, żeglarz, działacz klubowy i związkowy, legendarny trener, który wprowadzał do Polski klasy Optimist, Laser i Open Skiff oraz wyszkolił tysiące zawodników. jedenastego września dziewięć jachtów rozpoczęło rywalizację w morskich żeglarskich mistrzostwach Polski O R C załóg dwuosobowych. Mistrzami Polski zostali Andrzej Różycki i Marcin Dejewski na Happy Hour.
dwunastego września zakończył się Puchar Małych Żagli. Najlepsza w kategorii Big Techno cztery zero dziewcząt została Michelle Urzykowski, a w kategorii Big Techno pięć osiem wygrał Filip Antoniewski. dziewiętnastego września w Warszawie odbył się sejmik sprawozdawczo-wyborczy Polskiego Związku Żeglarskiego. Prezesem na drugą kadencję został delegat Pomorskiego Związku Żeglarskiego Tomasz Hamera. Prezes P O Z Ż Bogusław Witkowski został wiceprezesem do spraw majątkowych P Z Ż. W zarządzie Polskiego Związku Żeglarskiego znaleźli się także reprezentujący Pomorze Sebastian Wójcikowski i Leopold Naskręt, a w skład komisji rewizyjnej wszedł Jarosław Kukliński. dziewiętnastego września i wielki sukces naszych reprezentantów na Mistrzostwach Europy w klasie forty-niner. Złoty medal zdobyli Mikołaj Staniul i Jakub Sztorch, a brązowy Łukasz Przybytek i Paweł Kołodziński. dwudziestego piątego września w Alei Żeglarstwa Polskiego w Gdyni odsłonięto tablicę Zbigniewa Bacy Żochowskiego, zasłużonego harcmistrza, żeglarza i pedagoga. dwudziestego szóstego września do rywalizacji w trzecich morskich regatach konsulów przystąpiły załogi siedmiu konsulów honorowych Bułgarii, Francji, Litwy, Szwecji, Bangladeszu, Malty i Mołdawii. Zwyciężyła załoga jachtu Albert Rile. dziesiątego października zakończyły się ostatnie regaty zaliczane do Pucharu Bałtyku Południowego. Zwycięzcą tegorocznej klasyfikacji w klasie O R C został Tomasz Konnak na Czarodziejce. jedenastego października to finał ostatnich sześciu regat w ramach siódmego żeglarskiego Pucharu Kaszub. W klasyfikacji klubów po złoto sięgnął U K S Wodniacy Garczyn, drugą pozycję zajął U K Z Lamelka Kartuzy, a trzecią K Z Opti C W M Gdynia. szesnastego i siedemnastego października w Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni odbyła się dziesiąta edycja Festiwalu Filmów Żeglarskich Jacht Film. dwudziestego siódmego listopada Pomorski Związek Żeglarski podczas Pomorskiej Gali Żeglarskiej w Kościerzynie ogłosił najlepszych żeglarzy Pomorza. Mikołaj Staniul i Jakub Sztorch zostali pomorskimi żeglarzami roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Maja Dziarnowska żeglarką, a Krzysztof Kocięda trenerem.